Cześć, tu Gosia, witam Cię na moim kanale Anatomia Jogi w praktyce. Dzisiaj chciałabym pomówić na temat mięśni przywodzicieli, całej grupy mięśniowej oraz właśnie przedstawić Wam anatomię asany, która moim zdaniem jest jakby królową rozciągającą przywodziciele, czyli Baddha Konasana. Zacznijmy może od anatomii. Całą grupę przywodzicieli tworzy parę mięśni. Przywodziciel krótki, długi, wielki, grzebieniowy i smukły. I wszystkie te mięśnie mają za zadanie przywodzić udo, a także zginać staw biodrowy, ewentualnie tam część z nich nawraca, odwraca staw biodrowy. Jeżeli chodzi o te wszystkie mięśnie, tutaj największym mięśniem w całej tej grupie, który jest najsilniejszy, no to jest właśnie przywodziciel wielki. I jeżeli mielibyśmy się skupić na rozciąganiu mięśni przywodzicieli, to na pewno dużo, dużo więcej uwagi trzeba przeznaczyć właśnie na przywodziciel wielki, bo on jest bardzo silnym mięśniem. Należy do tych mięśni, które są po prostu większe w naszym organizmie, generują większą siłę, więc jej też praca z nimi będzie po prostu bardziej długotrwała. Jeśli chodzi jeszcze o samą anatomię, zaraz tutaj zobaczycie zdjęcie, to przywodziciel krótki, długi, wielki, wszystkie one zaczynają się w okolicach kości łonowej i w zależności od tego, jak biegną w dół, mają inne przyczepy końcowe. Jak wiadomo, jeżeli przywodziciel krótki jest krótki, czyli jego włókna mięśniowe są po prostu krótsze, no to będzie przyczepiał się w okolicy kresy chropawej, tutaj od przyśrodkowej strony, w jej górnej części. Z kolei przywodziciel długi będzie bardziej schodził w dół, do części środkowej, wielki już będzie schodził zdecydowanie niżej. Jeśli chodzi o mięsień gracialis, czyli mięsień smukły, jest to mięsień, który będzie zdecydowanie niżej schodził. On będzie się tutaj przyczepiał w okolicach nadkłykcia kości udowej, schodził nieco w dół, więc będzie mięśniem dwustawowym i mięsień ostatni, ten taki maleńki, grzebieniowy, on znajduje się tutaj bardzo blisko pachwin. Tak więc w zależności od tego, jak będziecie pracować w, w różnych asanach, które pracują z przywodzicielami, możecie odczuwać na różnych jakby momentach, wysokościach kości udowej inną pracę rozciągającą i cały czas będziecie wtedy pracować z przywodzicielami. Zanim przejdę do omawiania samej Baddha Konasany, może warto by było się zastanowić, dlaczego te mięśnie tak mocno y, są napięte. Głównie przez nas, nasz styl <laughs> życia. To znaczy po prostu za dużo siedzimy w krzesła, na krzesłach, czyli mamy przywiedzenie, rotację bardziej wewnętrzną. No i właśnie te, te takie nasze nawyki powodują, że Baddha Konasana, czyli pozycja szewca, nie jest wcale taka oczywista.
Dodatkowo też zwróćcie uwagę na to, czy na przykład nie zakładacie nogi za no, na nogę w pracy albo siedząc gdzieś tam na krześle, bo to również będzie powodowało właśnie napinanie się mięśni przywodzicieli i po prostu będziecie musieli więcej poś-, poświęcać czasy, czasu w swojej praktyce właśnie na rozciąganie przywodzicieli. Przejdźmy już teraz do samej Baddha Konasany. Jest to pozycja zwana pozycją szewca. Pochodzi ona po prostu od sposobu siadania szewców w czasie obrabiania butów w Indiach, nie u nas. I właśnie pozycja szewca jest to asana, która moim zdaniem króluje, jeżeli chodzi o rozciąganie przywodzicieli. Ona jest też takim rodzajem trochę testu na właśnie sprawdzenie pracy tych mięśni, bo jeżeli ktoś powiecie mu, żeby usiadł w Baddha Konasanie, albo sami po prostu usiądziecie w Baddha Konasanie i zobaczycie, że wasze kolana są mniej więcej tutaj, to macie realny obraz tego, co dzieje się po prostu z przywodzicielami. Oczywiście tutaj też będą miały duże znaczenie rotatory zewnętrzne uda, czyli mięśnie znajdujące się w okolicach pośladków, no ale jakby tutaj właśnie takim uniesieniem, sprawdzeniem wysokości uniesienia kolan możemy już dużo stwierdzić. Pracując z Baddha Konasaną jesteśmy w stanie przepracować praktycznie wszystkie mięśnie z całej grupy przywodzicieli. Trzeba tylko odpowiednio wiedzieć, jak ustawić ciało, aby właśnie dotrzeć do poszczególnych mięśni. I to będę chciała Wam też przedstawić. E, może zacznijmy od tego, żeby usiąść w Baddha Konasanie. Bardzo istotne jest to, jak ustawiona jest Wasza miednica. Więc jeżeli miednica odchyla się do tyłu, to najlepiej włożyć sobie piankę pod pośladki. Ja w tej chwili mam piankę pod pośladkami. E, taką płaską piankę małą do jogi. Jeżeli nie macie takiej pianki, możecie zamiast tego użyć koca. E, takie podniesienie lekkie pośladków, naprawdę niewielkie, bo ta pianka ma około dwa i pół centymetra, to już nam bardzo dużo daje, to znaczy ona nam ułatwia pracować zgodnie z grawitacją. Łatwiej jest nam pochylić miednicę do przodu, czyli to jest takie uczucie, jakbyście przenosili pępek w kierunku do pięt. Uniesiona miednica względem pięt również bardzo nam wydłuża kręgosłup, jakby pozwala nam się mocniej wyciągnąć i tutaj mięsień biodrowo-lędźwiowy tutaj ma duży swój udział, aby utrzymywać też taką pozycję tutaj aktywną. Kolejną rzeczą jest to, jak ustawiamy już same nogi. W Baddha Konasanie bardzo istotna jest tutaj praca stóp. Jeżeli chodzi o pracę stóp, zwróćcie uwagę na pewną zależność. Jeżeli złapię za podeszwy stóp i zacznę otwierać stopy na zewnątrz, tak jakbym otwierała książkę, wpłynie to na moje ustawienie kolan. Myślę, że to jest wyraźnie widoczne.
Jednak e, i tak wchodzimy w Baddha Konasanę. Chwytamy za stopy, próbujemy wyciągnąć się mocno i potem schodzić w dół. Jednak w tym ruchu jest pewne niebezpieczeństwo, a niebezpieczeństwo czai się w tym, że podczas otwierania stóp na zewnątrz rotujemy kość piszczelową względem kości udowej. I jak już niejednokrotnie powtarzałam w swoich filmach, w momencie, kiedy kolano jest ugięte i zaczynamy go rotować, je rotować, to wtedy dochodzi do takich e, sił ścinających, które nie do końca dobrze wpływają na więzadła poboczne w kolanie. Więc żeby wykonać ten ruch, aby po prostu pogłębić asanę, ale jednocześnie zabezpieczyć kolana, można zrobić bardzo jeden prosty myk, a mianowicie próbować wcisnąć jednocześnie zewnętrzne krawędzie stóp mocniej w ziemię i pięty również docisnąć do siebie. Dociskając w ten sposób zewnętrzne krawędzie stóp, aktywujecie mięśnie strzałkowe i one właśnie jakby odkręcają piszczel już ku prawidłowemu ułożeniu i to zmniejsza zdecydowanie ewentualny dyskomfort w kolanach. Taki dyskomfort prędzej pojawi się u osób, które mają kolana zdecydowanie wyżej, bo tutaj po prostu jeżeli rozciąganie jest za intensywne, biodro nie może tego przyjąć, to wtedy ten ból po prostu pojawi się w kolanie. Więc pamiętajcie, żeby w tej asanie bardzo unikać jakiegokolwiek bólu w kolanie i bardzo słuchać swojego ciała. Kolejną rzeczą, na którą chciałabym zwrócić uwagę podczas wykonywania Baddha Konasany, to jest odległość, jaką mamy od pięt do pachwin. I pierwszą rzeczą, która może u Was się, już Wam się może rzucić w, w mojej Baddha Konasanie, może to widać, to to, że moje pięty nie są przy samych pachwinach. Ja po prostu mam takie proporcje ciała, że ja nie jestem w stanie, zobaczcie, jeszcze bardziej, ja się w tej chwili odpycham, jeszcze bardziej docisnąć pięt do pachwin. Więc jeżeli Wy też macie ten problem, to się tym nie przejmujcie. To jest kwestia ustawienia proporcji kości piszczelowej względem i strzałkowej względem kości udowej. Więc po prostu dosuńcie pachwiny tak blisko, jak możecie do pięt i to będzie dobre. Kolejna rzecz to jest właśnie jakby dalsze rozwinięcie tego, jak daleko mamy pięty od pachwin. Ponieważ w zależności od tego, jak macie daleko ustawione pięty od pachwin, będziecie pracować z innym mięśniem z całej grupy przywodzicieli. Ja o tym wspomniałam właśnie na początku, w budowie, mówiąc, gdzie przyczepiają się mięśnie grupy przywodzicieli. Jeżeli one się przyczepiają na różnych odległościach, to jasne jest też, że jeżeli będziecie zwiększać, zmniejszać, regulować po prostu tą odległość pięt od pachwin, będziecie pracować po prostu z innymi mięśniami z całej tej grupy przywodzicieli. Dlatego zalecam też czasem właśnie sobie pozmieniać te odległości, posprawdzać, jak to jest, kiedy wykonujesz Baddha Konasanę z piętami oddalonymi, a kiedy po prostu masz te pięty bliżej.
Zwróćcie też uwagę, że zależy nam na tym, żeby zaangażować tutaj rotatory zewnętrzne, czyli spróbuj jakby napiąć pośladki i ściągnąć uda w dół w momencie, kiedy wykonujesz Baddha Konasanę. Nie tyle skupiaj się na tym, żeby rozciągnąć jakby tylko przywodziciele, ściągając na przykład łokciami tutaj w dół, ale też sam zaangażuj, sam, sama zaangażuj pośladki, żeby to one najpierw ściągnęły Ci kolana w dół i dopiero potem skup się na tym, żeby wydłużyć kręgosłup i starasz się pochylać pępek do pięt. Dopiero stopniowo zaczynasz pochylać miednicę do przodu. Zwróćcie uwagę na to, że tak jak w samo, jak w przypadku Paschimottanasany, kiedy schodzicie do skłonu, jeżeli tylko zaokrąglicie głowę, to zaokrągli się kręgosłup i tak schodzić do, do Baddha Konasany z takimi zaokrąglonymi plecami, to wcale, to, to ogólnie nie jest najlepszy pomysł, dlatego że to po prostu przeciąża odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Więc zwróćcie właśnie uwagę też na to, żeby ten kręgosłup był cały czas wydłużony, żeby mostek Was wyciągał. Dodatkowy taki ruch wydłużania kręgosłupa możecie uzyskać poprzez ściąganie barków w dół, czyli to jest takie uczucie, jakby ktoś podszedł od tyłu, położył Wam ręce na ramionach i ściągał je do dołu. Mam nadzieję, że te parę moich rad odnośnie samej Baddha Konasany, jakby szczegółów anatomicznych, które mogą wpłynąć na jej ostateczne wykonanie, Wam bardziej otworzy oczy na to, w jaki sposób możecie z nią pracować. Obiecuję, że nagram Wam całą sesję, która będzie tylko i wyłącznie skupiona na rozciąganiu mięśni przywodzicieli. Tak więc czekajcie na taki film na kanale. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za kolejne spotkanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!